10 cech osób toksycznych. Postanowiłem zebrać cech osób właśnie takich i co robić, kiedy kogoś poznasz z takimi cechami, a jak reagować, kiedy sam masz niektóre z tych cech i dlaczego w ogóle one są toksyczne. Wszystkiego dowiesz się w 10 punktach. Pierwszy z nich: umniejszają twoim problemom, bo tylko ich problemy są super ważne. Często jest to cecha rodziców, którzy nieświadomi toksyczności takiego podejścia powiedzą: aj synek, ty to masz nic w porównaniu do tego, co tata przeżywał. Twoje problemy to pikuś w porównaniu do, no właśnie, do czegoś. Zawsze można porównać gdzieś na zewnątrz i stwierdzić, a przeżywasz, że albo dostałeś dwóje z tego przedmiotu, a są dzieci, które nigdy nie pójdą do normalnej szkoły. Albo ze zdrowiem przy rodzinnym stole licytacja. Kto chorował bardziej, na co i komu lekarz powiedział coś bardziej kontrowersyjnego, albo wyleczył coś. Zawsze w takich sytuacjach przypomina mi się nieśmiertelny sketch Monty Pythona o starzejących się dżentelmenach, którzy właśnie licytują się, który to miał gorzej przy dorastaniu i ciężej, do poziomu absurdalnych historyjek. Bo to jest absurd, bo problemy powinno się mimo wszystko nie zestawiać ze sobą, ale zestawiać z osobistym doświadczeniem. Dla maturzystów stresem będzie matura, dla tych, co maturę mają daleko za sobą, jest to temat zamknięty i kpienie z tego to zapominanie, jak się było samemu młodym i niedoświadczonym. Jeśli ktoś opowiada o swoich trudnościach, a w tobie wzbiera potrzeba, by na to odpowiedzieć zdaniem rozpoczynającym się, a ja to miałem jeszcze gorzej, bo... No to pora ugryźć się w język. Umiejętność słuchania aktywnego w milczeniu to sztuka okazania szacunku, dopytanie, nie wyrywanie się ze swoimi historiami życia. Jeśli ktoś się z tobą dzieli tym, co go boli, to znaczy, że jesteś osobą godną zaufania. Nie wykorzystuj tego na własną korzyść, nie bagatelizuj problemów zarówno dzieci, jak i osób niedoświadczonych. Nie kpij, że ty, taki kozak, przeżyłeś tak wiele, a inni to miękkie faje. Nie na tym polega budowanie relacji, by robić z siebie czempiona, to po prostu toksyczne. Druga cecha toksycznych osób dowala innym. Pewną miarą dojrzałości i sztuką w robieniu ciekawych rzeczy w życiu jest umiejętność rozróżnienia krytyki toksycznej od konstruktywnej. Ta krytyka toksyczna ma na celu jedynie zrobienie komuś krzywdy, zadanie bólu. To walenie po kimś lub po jakimś dziele tylko z samej potrzeby dowalenia. Bo tak, bo nie lubimy, bo ktoś nam wszedł na ego, nadepnął na jakiś odcisk. Spotykam się z tym bardzo często w komentarzach, choćby tu na YouTube. Ludzie czasem walą po filmie i twórcy na podstawie swojego wyobrażenia o twórcy i to, co im się wydaje, że wiedzą o nim. A nie wiedzą, nawet nie pofatygują się, by sprawdzić. I cel jest prosty: poprawić swoje samopoczucie, poniżając kogoś innego, nazywając go głupim, gorszym, wyzywając i obrażając, będąc oczywiście za barierą i zasłoną internetu.
Tylko ma to paradoksalnie odwrotny skutek, takie unurzanie się w negatywności, w negatywnych myślach na czyjś temat, takie podświadome pocieszanie się, że są ludzie głupsi i gorsi ode mnie, ma odwrotny skutek. Wnosi do życia jeszcze więcej niezadowolenia i toksyczności. Dowalanie innym nie rozładowuje złości, tylko ją w danym człowieku pielęgnuje, podlewa. Jeśli ciebie nosi do takich komentarzy, to spróbuj wdrożyć bardzo mądrą zasadę, żeby w internecie pisać i mówić tylko takie rzeczy, jakie powiedziałbyś komuś w kontakcie osobistym prosto w oczy. I nie kozakuj, bo każdy w sieci jest kozakiem, ale doświadczenie pokazuje, że na spotkaniach osobistych ludzie mają zdecydowanie lepszy kompas społeczny, no i bardziej się po prostu hamują. To dlaczego być chamem w internecie? Po co? Nikomu to nie pomaga. Trzecia cecha toksycznych ludzi: nie potrafi przyznać się do błędu. To przywara narcyzów, którzy będą szukać winy wszędzie, tylko nie w sobie. Nie chcą ponieść odpowiedzialności za problemy, jakie wywołali, a już specyficznie unikają przyznania, że coś poszło nie tak z powodu ich działania. To by umniejszyło ich kruchemu ego, które jest nieskazitelne. I tu jest problem. Myślenie o sobie w formacie nieskazitelnym. Poza tym jest jeszcze problem inny. Samo wskazanie winnych danego problemu to najmniejszy kłopot. Działania naprawcze są tutaj esencją dobrej woli i współpracy, a dla takich osób to na odwrót. One i nawet i naprawią, ale nie przyznają za nic, że i to ich działanie doprowadziło do problemów i że oni tutaj mają jakąś łatkę dodatkową winnego. Jeśli za każdym razem, jak ktoś wspomni o twoim udziale w czymś, mniej przyjemnym oczywiście, masz takie defensywne myśli, że zaraz przyszedł cię ktoś skrzywdzić i musisz się bronić, wytłumaczyć, odeprzeć zarzuty, bo to trzeba, umniejszyć swój udział w jakimś wydarzeniu, no to masz ewidentnie problem z samooceną. Często jest tak, że osoba krytykująca nie ma ochoty cię skrzywdzić, nie ma też żadnego planu na umniejszenie tobie, poniżenie cię, ale twoja reakcja pogłębia takie spostrzeganie. To paradoks, ale bronienie się przed przyznaniem do błędów w sytuacjach szczególnie oczywistych robi bardzo niekorzystnie na twój wizerunek, jeszcze gorzej. Jeśli przez ostatni rok nikomu nie powiedziałeś przepraszam, myliłem się, podjąłem złą decyzję, no to wiedz, że najpewniej masz problem. Czwarta cecha osób toksycznych to zawsze wie lepiej, jak rozwiązać czyjeś problemy. To jest tak zwany wujek dobra rada, czy ciocia dobra rada. Nieproszona rada, należy dodać, no bo jest nieproszona, bo to właśnie tak, że ktoś opowiada o swoich problemach czy trudnościach, a tu najmądrzejszy w towarzystwie wyskakuje od razu z gotowcem, rozwiązaniem, sprawiając, że wyglądasz jak idiota ze swoimi problemami. A już na pewno nie ma nic bardziej irytującego jak bezdzietni albo inni rodzice radzący innym rodzicom, jak mają postępować w specyficznych, trudnych sytuacjach oraz co kwalifikuje się do dobrego rodzicielstwa, a co jest ewidentnie złym wychowaniem. Takie oceniające Blablanie. Jeśli rośnie w tobie potrzeba rozwiązywania problemów innych, to powinieneś sprofesjonalizować ten zawód, zostać doradcą, terapeutą, nie robić tego nigdy za darmo. Zostań life coachem, doradzaj. Tylko tym, którzy tego chcą. I to jest esencja toksyczności. To są niechciane porady. Ma obsesję na punkcie swoich preferencji, czyli wszystko musi być nie tylko tak, jak ta osoba chce, a jeśli nie jest, to wywraca oczami, poprawia, złorzeczy na innych, ale to jeszcze idzie dalej. No bo masz jakąś preferencję, na przykład nie lubisz zatłoczonych miejsc wypoczynku i jedziesz na tą plażę, a tam tłum, więc siedzisz tam i marudzisz. No nie, tak zachowuje się osoba toksyczna. Zamiast się z tym po prostu pogodzić, no tak już jest. I wszystko taką osobę drażni. Nie możesz przestać myśleć o tym, że sytuacja jest dla ciebie w jakiś sposób niewygodna, sprawia dyskomfort i nie odpuszczasz. Musisz się na to złościć cały czas. Albo masz obsesję na punkcie dzieci lub ludzi starszych, klasyczny ageism, czyli dyskryminację ze względu na wiek. No bo i ciągle te dzieci czy tych dziadków gdzieś widzisz i ciągle ci to przeszkadza i nie możesz się na ten temat zamknąć. To obsesja, to wyniesienie twoich preferencji do rangi globalnego problemu całego towarzystwa, w którym jesteś. No, jeśli jesteś sam, no to masz problem, a to jest twój problem, ale jak masz towarzystwo, to jesteś nieznośny, to jest zaburzenie obsesyjno-kompulsywne, musisz się ciągle drapać, bo ciągle cię coś w cudzysłowie swędzi, ciągle ci coś przeszkadza, ciągle coś widzisz. Towarzystwo takiej osoby, która ciągle na coś marudzi, bo jest nie po jej preferencji czy myśli, jest po prostu nieznośne i jest toksyczne. Szósta bardzo toksyczna cecha to, że taka osoba ma emocje od ściany do ściany. No wyobraź sobie, najpierw wybuchasz złością, bo przynosząc gościom poczęstunek, trącasz nogą o coś, no i wypada ci z ręki talerzyk z ciastkiem na podłogę. Potem zwraca ci ktoś uwagę, że tak klnąć przy gościach, no to po prostu nie wypada. No to lecisz z teatrzykiem samobiczowania się w stylu ja jestem fatalnym gospodarzem, bo klnę przy gościach, tak, ja jestem najgorszy i już nigdy nikogo więcej nie zaproszę i tak dalej. No nie da się tobie nic powiedzieć bez skakania albo w agresywny wybuch, albo w wybuch autoagresji, albo jakiejś mega depresji i zamykania się w sobie. To może być wynikiem oczywiście przemęczenia, to może być wynik jakiegoś zaburzenia czy choroby, ale efekt finalny na zewnątrz jest taki, że przebywanie w takim towarzystwie jest po prostu mega trudne. To jak chodzenie po polu minowym, nie wiadomo co i kiedy wybuchnie. Chcesz pocieszyć, to to wpada w depresję. Chcesz zwrócić uwagę, to wpada w autoagresję. No, więc jak coś takiego masz, to mamy poważniejszy problem do przepracowania, więc najpierw zadbaj o to, by się porządnie wyspać, wypocząć, bo czasem krótki zapłon jest od ogólnego przemęczenia. Potem nad takimi emocjami warto popracować ze specjalistą, terapeutą, bo tutaj mamy mieszankę niskiego poczucia własnej wartości z postawą obronną, poczuciem zagrożenia, a jest to dla towarzystwa po prostu szalenie frustrujące.
Siódma cecha osób toksycznych to spotkania z nimi wyczerpują i czujesz się po takich spotkaniach po prostu fatalnie. To ta charakterystyczna cecha wampirów energetycznych, zarzucają często problemami, ciągle o nich mielą i mielą, nie mogą przestać. Wszystko jest trudne, niczego się nie da, a jak się da, to tylko w specyficznych okolicznościach. Zawsze opowiadają o kimś innym, zawsze to ma negatywny wydźwięk. Jak im coś powiesz, to będą cię zniechęcać. Opowiedzą ci 100 historii, jak ktoś zrobił to samo, co ty chcesz zrobić i wyszedł na tym fatalnie, albo wyszedł na tym dobrze, ale miał inny zestaw możliwości niż ty, więc lepiej po prostu zapomnij. Generalnie na każdy temat się wypowiedzą z dużym autorytetem, nie znosząc sprzeciwu i wszystko w takim negatywnym, marudnym tonie. To jest fatalna maniera zdominowania tak spotkań i dyskusji. Jest to bardzo męczące. To łączy wujka dobrą radę z osobą po prostu przemądrzałą do kości. To szalenie wyczerpujące przebywać z taką osobą. Jeśli czujesz, że ciągle innych pouczasz, dajesz im rady, zastanów się, czy nie jesteś taką osobą, której ciężko zwrócić uwagę, że się wymądrza, a która ciągle to robi. No, ósma cecha osób toksycznych: muszą mieć rację, nie odpuszczają. Nawet jak grupowo na coś się zgodziliście, jeśli jest to jakieś rozwiązanie wspólne, jakiś kompromis zespołu, może nie najlepsze, to ten jeden rodzynek z grupy musi, bo inaczej się udusi, zaakcentować, że można było lepiej, no ale dobra. Albo podczas kłótni walczy do momentu, gdy zmiażdżony oponent nie przyzna racji, przeprosi, przeproś, inaczej dalej się bijemy. Do tego momentu będzie jak zdarta płyta oczekiwał wycofania się i ukorzenia oponenta. Posiadanie przez niego racji jest ważniejsze ponad wszystko i nie odpuści. To bardzo toksyczny sposób podchodzenia do dyskusji. Niekoniecznie dlatego, że ten osobnik racji nie ma, bo może i mieć. I czasem nawet ma, i często nawet ma. Ale dlatego, że tą nonszalancją upokarza innych, pokazuje innym, że są głupi i niegodni. Niegodni przebywania w towarzystwie najmądrzejszej osoby na świecie. Jak czujesz, że każda dyskusja to okazja do sprzeczki i udowodnienia swojego na wierzchu, i tak się kończą te dyskusje, w szczególności w mediach społecznościowych, to musisz zacząć nauczyć się odpuszczać. Czasem po prostu dla świętego spokoju. Nie wszystkie bitwy są warte stoczenia. I z tą myślą idziemy do dziewiątej cechy. Wmawiają ci rzeczy i wciskają słowa w twoje usta. Tacy manipulatorzy, którzy nie tylko umniejszają twoim problemom, mówiąc, że histeryzujesz, że oni potrafią wmówić, że to, co się wydarzyło, się po prostu nie wydarzyło. Albo że to, co powiedzieli, to oni nie powiedzieli. Albo że ty źle słyszysz. To na początku wygląda niegroźnie, bo przy pierwszym spięciu możesz się zastanawiać, czy przypadkiem czegoś źle nie usłyszałeś, czy usłyszałaś, że coś może ci wyleciało z głowy, że źle oceniasz daną sytuację, że coś poszło. Może, no to tak może być. Ale gdy to się powtarza, to wiedz, że masz do czynienia z tak zwanym gaslightingiem, czyli zaciemnianiem. Osoby takie doprowadzają każdy konflikt do sytuacji mętnej, niejasnej, że nie wiadomo do końca, kto co zrobił, kto jakie miał intencje i dlaczego tak to się rozkręciło negatywnie, że on chciał dobrze.
A to jest ostra manipulacja, bo to wmawianie innym, że rzeczywistość jest inna niż im się wydaje. Warto trzymać się od takich osób po prostu na spory dystans, bo mogą swoją manipulacyjną manierą narobić dużo bałaganu w życiu, nawet obmówić do poziomu spraw wręcz sądowych, w szczególności jak okażesz im asertywność i przejrzysz ich oszustwo. Wtedy bez żadnego wstydu będą gotowi obgadać się z innymi ze swojego kręgu znajomych o tym, jak zostali potraktowani przez ciebie, jak źle, jakim ty jesteś złym człowiekiem. Wszystko za twoimi plecami. No i dziesiąta cecha osób toksycznych: są ogólnie negatywni. I to tak nieprzyjemnie, no bo tu jest taka prawda, że z kim się zadajesz, takim się stajesz. Jest tutaj najbardziej wyraźna. To przykry fakt, że jeśli otaczasz się ludźmi, którzy ciągle podcinają sobie skrzydła i na wszystkie ciekawe nowe aktywności znajdują kontrargumenty, to mamy poważny problem. Ja to często spotykam w formie takiego talentu do wymyślania bardzo trudnych i super negatywnych scenariuszy, mało wiarygodnych, ale ta kreatywność jest naprawdę zadziwiająca. Zdania zaczynają się zwykle, no a co jeśli? I tu pada zawsze jakiś niezwykle trudny scenariusz, no niemożliwy, no nic, nie wiadomo co zrobić. To zawsze jest to pytanie, a co jeśli mi się nie uda? No to będzie nauczka. A pytanie, które warto sobie postawić, to co jeśli akurat wszystko wyjdzie dobrze? Czy jesteś gotowy na sukces i zmianę życia? To jest pytanie, które wielu takich negatywnych ludzi niemal przerazi. A ja ci życzę takiej gotowości do sukcesu. Zawsze pytaj się, a co jeśli mi przypadkiem wszystko wyjdzie według planu? Wtedy to będzie. I tego ci życzę. Dzięki za twój czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć.